Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, szóstego czerwca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii mowa jest o największym przykazaniu chrześcijańskim. Jest to streszczenie całego Pisma Świętego. Gdybyś chciał całą Biblię streścić w jednym słowie, to to słowo brzmiałoby miłość, albo byłoby to taki, taki nakaz: kochaj. Natomiast nie jest bez znaczenia, kogo mamy kochać i w jakiej kolejności. To przykazanie mówi: będziesz miłował Pana Boga swego z całego swego serca, swojej, z całej duszy swojej, ze wszystkich myśli swoich, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. I kolejność i hierarchia jest bardzo ważna, że Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, wówczas wszystko jest na właściwym miejscu. W momencie, kiedy ty będziesz miał dobry kontakt ze sobą, będziesz w sposób taki bardzo właściwy patrzył na siebie, a więc nie będziesz ani narcyzem, ani człowiekiem zakompleksionym, tylko będziesz miał takie zdrowe spojrzenie na siebie, znając swoje wady, wszystkie swoje upadki, swoje zalety, to w tym momencie taką miarą, kiedy będziesz patrzył na drugiego człowieka, to będziesz go kochał w sposób właściwy, ponieważ każdy z nas przecież nie jest w stanie, może inaczej, każdy z nas nie odnosi się z nienawiścią do swojego ciała. Kochani, a to słowo dzisiejsze rozpoczyna się, to przykazanie od takiego wezwania, które jest znane wszystkim Żydom, mianowicie Shema Izrael, Adonai Elohenu, Adonai Echad, czyli będzie słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. A więc to przykazanie rozpoczyna się od słów słuchaj. Czasem byśmy chcieli słuchać tylko siebie, a Pan Bóg chce, żebyśmy słuchali przede wszystkim Jego, żebyśmy liczyli się właśnie z Jego zdaniem. Kochani, w liście do Rzymian jest napisane, że streszczeniem całego prawa jest przykazanie miłości. Kto miłuje Pana Boga i bliźniego, ten wypełnił prawo. Kochani, mówi się, że ludzie śpiewają, deklamują wiersze i tworzą na taki temat, który jest dla nich najważniejszy. I okazuje się, że najwięcej piosenek, najwięcej wierszy jest na temat miłości, a więc człowiek również najbardziej potrzebuje miłości. Zarówno ten mały, jeszcze w łonie matki, jak również ten, który jest już starszy, który nie może się poruszać, którym jest bardzo ciężko usłyszeć cokolwiek. Taki człowiek również potrzebuje miłości. Święty Maksymilian Kolbe powiadał, tylko miłość jest twórcza, a więc od miłości dużo zależy. W momencie, kiedy robisz coś z łaski na uciechę, nie kochasz swojej pracy, nie kochasz ludzi, z którymi jesteś, to strasznie się ty męczysz i również oni się męczą z tobą. Natomiast w momencie, kiedy Oni czują, że ty ich kochasz, że jesteś z nimi nie dlatego, że ktoś ci kazał, ale naprawdę czujesz, że powinieneś być dla nich wsparciem. To jest dopiero prawdziwa miłość. Święty Jan w swoim liście pisze, że nie możesz kochać Boga, którego nie widzisz, jeśli najpierw nie pokochasz człowieka, którego widzisz. A człowieka masz kochać drugiego jak siebie samego, a więc tak naprawdę miłość do Boga zaczyna się tutaj w tobie. Powinieneś akceptować siebie takiego, jakim jesteś, z twoimi wszystkimi wadami, zaletami. Kiedy w taki uporządkowany sposób patrzysz na siebie z taką wyrozumiałością, również jesteś wyrozumiały wobec innych ludzi. I kiedy widzisz, że Pan Bóg ma wyrozumiałość dla wszystkich ludzi, to również ty powinieneś być również dla nich wyrozumiały. A więc, kochani, powiem wam szczerze, z ręką na sercu. Powiedziałem w swoim życiu mnóstwo różnych kazań, mnóstwo różnych konferencji na temat miłości. I co? I, i nic. W momencie, kiedy nie będzie tej miłości w życiu, to tak naprawdę będzie ona tylko na papierze. A więc nie rysujcie dla siebie żadnych serduszek, nie wysyłajcie sobie es em esów, I love you i tak dalej, ale po prostu kochajcie. Kiedy ktoś nie ma pieniędzy, kiedy ktoś nie ma, y, ma jakieś trudności życiowe, nie zostawiaj go samego. Bądź z tą osobą na dobre i na złe. Kochani, czasem dochodzi do różnych nieporozumień, dlatego że używając słowa miłość, czasem mówimy zupełnie o różnych rzeczywistościach. Inna jest miłość erotyczna, inna jest miłość do ojczyzny, inna miłość jest do Pana Boga, inna do twojego psa, inna do twojej, do twojej sympatii, do twojej mamy, do twojego taty, do twojego dziecka. Ale cały czas używamy tego samego słowa miłość. Mamy kochać, ale musimy pamiętać, że ta miłość ma być uporządkowana. Jeśli Pan Bóg będzie na pierwszym miejscu, wówczas wszystko będzie na właściwym miejscu. Więc kochani, dosyć gadania, po prostu kochajmy się wzajemnie, tak jak Pan Bóg nas ukochał. Na zakończenie, kochani, z zestawów Stefańskiego, z takiego roweru wodnego chcę przekazać Wam teraz Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.